Mnie to mój pilot zawsze bierze takie fajne miejsca. Teraz to mój pilot się stresuje, bo śnieżyca ma być. I chce jak najdalej tą Francję przelecieć, ale kurde, to po prostu jest bezcenne. Pogoda, słoneczko, no jest zimno, jest zimno, jest wiatr. Jak jest gdzieś woda, to zaraz się zamienia w lód. Ale w ogóle tereny tutaj i dróżki, to jest po prostu te serpentyny, to taka moja pamięciówka. Muszę sobie zrobić taką pamięciówkę, jak się poczuję źle. To sobie przypomnę, jak se tu śmigałem tymi serpentynami, tymi dróżkami, z mandarynami.
Ja cię kocham.
Tak. O, będą śnieżyce, zobaczcie na to. Moi drodzy, będą śnieżyce, to już jest pewne. Ale piękne dróżki. No jest petarda, no co. Wzgórza, dróżki, słoneczko. Tam jakieś chatki.
O, maluszka tego małego. Tak, on taki dobry jest na jechanie, wiesz? No to odsuń się. Ej, są youtuberzy. Youtuberzy. Youtubery. Youtubery. Majki i będzie na gościu. Nie. I gdzie mój maluszek? Tutaj.
Blisko, ale nie wiem dla kogo. To było kilka domków na krzyż.
Może robią jakiś czasem mecz.
I tam jest drugi autobus. Trzy autobusy, ale ja chciałam wziąć. Ty już się odzywałeś, bo to. Jeszcze mi Mama, kiedy ja? To ja z skuterem będę grał. Nie, ja nie. Ja z tobą nie jestem. Ja źle tyle widzę. To mi jest niefajnie. Nie.